Sobota, trzynastego lutego dwa tysiące szesnastego roku. Ustawiam datę pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Zapraszam na powrót do przeszłości gier komputerowych. Witajcie! Dzisiaj chciałbym Was zabrać w fantastyczny świat magii i miecza. Będzie to podróż niebezpieczna, pełna nieoczekiwanych zwrotów akcji, nieoswojonych stworzeń, jak również nieodkrytych skarbów. Zatem pozwólcie, że założę coś luźniejszego i jeszcze tylko podejdę do lustra, żeby się jakoś prezentować. Hmm, jak wyglądam? Hmm. Może odrobinkę e, makijażu. O, tak, tak raczej, raczej jest dobrze. Tak, tak jest chyba lepiej. Okej. Zapraszam na powrót do przeszłości gry Heroes trzy The Might of Magic. Był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, początek czerwca. Do sklepów trafiła trzecia część Heroesów. Jest ona uważana za jedną z najlepszych strategii wszechczasów. Ale jakie czynniki sprawiły, że zaskarbiła sobie serca tylu milionów graczy? Otóż wydawca, czyli firma trzy D O, postanowiła stworzyć ją na nowym silniku graficznym. Dla porównania, poprzednie wersje, czyli część pierwsza i druga, oparte o grafikę rysowaną, widzicie teraz na monitorze. Technologia szła do przodu. Wraz z coraz to większą popularyzacją komputerów P C oraz pojawieniem się coraz nowocześniejszych kart graficznych, twórcy zaprezentowali graczom taki oto efekt.
Trzecia część jest kontynuacją części drugiej. Rozpoczyna się od przybycia królowej Katarzyny do krainy Erafii w celu odszukania zaginionego męża Rolanda. Niestety owa kraina pod wpływem napaści sił zła, kierowanej przez frakcję nekromantów, zostaje doszczętnie zniszczona. Katarzyna dowiaduje się także, że jej ojciec został zamordowany. Jako prawowita następczyni tronu postanawia zebrać armię, nawiązać relacje ze swoimi sojusznikami i przywrócić lata świetności rodowitej krainie oraz odszukać swojego męża.
Rozwiązanie powyższej historii oferuje bogato zaprojektowana kampania, jednak siła Heroesów nie płynie tylko z dobrze napisanej historii. To także dziesiątki pojedynczych scenariuszy, wciągająca rozgrywka oraz wspaniała muzyka. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym w wielu domach rozbrzmiał ten oto motyw muzyczny i od tego wszystko się zaczęło. Już nic nie było takie samo. Wielu graczy czekał tryb gorących krzeseł polegających na wspólnym graniu przy jednym komputerze na zmianę w trybie aż do ośmiu graczy. Dni stały się nagle krótkie. Nieustanne toczenie wojen wymagało od dowódcy zasiadającego przed komputerem gotowości nie tylko za dnia, ale także w nocy. Medycyna odkryła wtedy syndromy ostatniej tury, ostatniej bitwy, syndrom jeszcze tylko zdobędę ten zamek oraz do pierwszego. Niestety mój pierwszy komputer nie dźwigał tegoż znamienitego tytułu, więc chodziłem grać do kolegów. Kilka lat później, kiedy do domu trafił drugi komputer, Heroesów odpaliłem bez problemu. Powróćmy na właściwy tor. Rozgrywka, którą oferował Heroes trzy The Might and Magic, oparta była na zasadach strategii turowej. Gracz miał do dyspozycji osiem frakcji reprezentowanych przez unikatowy zamek, jednostki i bohaterów. Zamek można było rozbudować o jeden budynek w każdej turze, czyli tak zwanym growym dniu. Budynki miały swoje właściwości, pozwalały na werbowanie jednostek, powiększały osadę, wzmacniały obronę zamku, jak również oferowały różnego rodzaju premię i czary. Jednakże do budowy struktur zamku oraz werbowania jednostek do armii potrzebna była odpowiednia ilość surowców. Mieliśmy do dyspozycji złoto, kryształy, diamenty, rtęć, siarkę, kamienie oraz drewno. Niezbędny budulec można było zdobyć na mapie przygody, po której poruszał się Heros wraz ze swoją armią. Bohater mógł posiadać w swoich szeregach do siedmiu jednostek różnego rodzaju. Gra oferowała około osiemdziesięciu jednostek, które posiadały swoje ulepszone formy. Większość z nich była przypisana do określonego zamku, gdzie mogliśmy je rekrutować. Natomiast niektóre nie posiadały tej cechy, dlatego były one neutralne. Na zachowanie i skuteczność jednostek w armii wpływały ich umiejętności, morale i szczęście. Jednak bohater oprócz odpowiednio dobranych oddziałów miał też swoje umiejętności podstawowe, drugorzędne, jak również potrafił rzucać zaklęcia, co nieraz przechylało szalę zwycięstwa na jego stronę.
Każda z umiejętności była rozwijana po zdobyciu kolejnego poziomu doświadczenia. Elementami uzbrojenia, które powiększały siłę bohatera, były artefakty, tak więc warto było ich szukać i o nie walczyć. Tura polegała zatem na umiejętnym zarządzaniu swoim królestwem przy jednoczesnym odkrywaniu i przejmowaniu jak największego terytorium wraz ze znajdującymi się tam kopalniami oraz siedliskami stworów. Aha, i jeszcze jedno, na każdą turę przypadała określona liczba punktów ruchu. Czas mojej wypowiedzi w tej turze został wyczerpany, zatem klikam na następną. Producent, widząc wielki sukces swojej gry, wypuścił po jakimś czasie dwa dodatki wzbogacające rozgrywkę, nazwano kolejno Armageddon Blade z dziesiątego grudnia dwutysięcznego roku oraz, oraz Shadow of Death z osiemnastego lutego dwa tysiące pierwszego roku. Dodatki wprowadziły do serii dodatkowy zamek, żywiołaków, nowe jednostki, budynki, artefakty, kampanie i wiele, wiele innych rzeczy. Jednak Heroes trzy miał jeszcze jeden element, będący źródłem niezapomnianych przygód, mianowicie edytor map. Było to potężne narzędzie umożliwiające tworzenie własnych scenariuszy i kampanii. Gracz miał do dyspozycji wszystkie komponenty występujące w grze, możliwość stworzenia własnego magicznego świata, napisania własnej przygody, wykreowania bohatera, zaplanowania wydarzeń, rozmieszczenia skarbów i epickich artefaktów zrodziły w umysłach graczy niesamowite pokłady wyobraźni, kreatywności i zapału. Tak oto gracz stawał się mistrzem pióra i słowa i częścią krainy Erafii opowiedzianą przez pryzmat stworzonego dzieła. I tak oto prezentuje się w skrócie mechanika Heroesów. Jeśli chcecie zobaczyć gameplaya, zachęcam do kliknięcia w anotację na ekranie w prawym górnym rogu.